Świat milczy, ale my nie możemy milczeć. Ważne spotkanie w Jaworznie. Jeżeli
Że co? Serio? Świat milczy o Palestynie? Mój drogi, świat milczy o Sudanie, Armenii, Kurdystanie, Nigerii, Burkina Faso. Świat jakoś dziwnie milczy za każdym razem, gdy islamscy bandyci wspomagani arabskimi pieniędzmi masowo mordują chrześcijan. Tylko kurwa o Palestynie, tej kolebce terroryzmu, tej Palestynie, gdzie Hamas pompuje w puste łby nienawiść do wszystkiego, co nie jest muzułmańskie, tylko o Palestynie się właśnie nie milczy. To jest właśnie przykład tej typowej polskiej, bezmyślnej, tylko brownowej mantry, bo szczerze mówiąc, gówno was obchodzi Palestyna i Palestyńczycy. Chodzi wam tylko o to, żeby nazwać Żydów zbrodniarzami. To nazywajcie. Ale może oni robią nam, mnie, tobie jedną wielką przysługę. Wesołych świąt, bez zamachów, bezpiecznych w Polsce. Pozdrawiam.